Świat ogromnej finansjery, władzy i pieniędzy. Wielkie banki, wpływowe korporacje i człowiek w gąszczu decyzji, które mogą zmienić życie milionów innych ludzi. To wszystko stało się wyzwaniem dla twórców filmowych, którzy w analizie zjawiska kryzysu ekonomicznego dostrzegają możliwość obnażenia prawdziwego ludzkiego oblicza. Czy zarządzanie wielkim kapitałem pozbawia nas refleksji nad światem? Czy obarcza koniecznością podejmowania niezwykle odpowiedzialnych decyzji? Jaka jest moralność i etyka czasów kryzysu? Cytowani w dzisiejszym odcinku twórcy filmowi pozwolą nam zastanowić się, czy Wall Street wyznacza standardy etyki w świecie finansów.
And about a company like Goldman Sachs, it is gambling.
Trzeba mieć świadomość, że w ogóle na Wall Street toczy się gra w pokera.
It is a big casino.
To jest wielkie kasyno.
But listen very at the best casinos, you walk in the door, you know you're gambling.
Kiedy wejdzie pan do dobrego salonu, od razu nabiera pan ochoty na grę. Ufa pan, że kasyno przestrzega reguł i nikt nie ukryje kart w rękawie.
However, you have confidence that the casino will abide by the casino rules.
My tymczasem wiemy, że karty są znaczone.
We know the roulette wheel is fixed. However, up to and including the time you and I are talking here, I think there's been only one really big Wall Street operator who's been brought to justice on criminal charges.
Mimo to tylko jeden wielki gracz z Wall Street został, jak dotąd, postawiony przed sądem karnym.
Under our law and our regulations, they've been brought up under civil charges, so they pay a fine.
Pozostali, zgodnie z naszym ustawodawstwem, trafili jedynie przed sąd cywilny.
The fine looks big in the paper.
Musieli zapłacić odszkodowanie dość pokaźne.
X firm pays $100 million.
Takie czy inne towarzystwo musiało wpłacić 100 milionów dolarów.
Chump change to these guys. As long as they can only suffer monetary losses, I fear they'll continue to do it.
Dla tych ludzi to nic nie znaczy. Obawiam się, że dopóki będą musieli jedynie płacić, nadal będą robić to samo.
Pan Robert Gwiazdowski, Centrum Adama Smitha. Panie Robercie, lubi pan Gordona Gekko, bohatera filmu Wall Street?
Ja podzielam przeświadczenie, że chciwość jest dobra. Wszystko zależy od tego, jak tę chciwość zdefiniujemy. Bo jeżeli przyjmiemy, że nasza chciwość to chęć bycia lepszym, zarobienia więcej, bycia bardziej dynamicznym, wszystko jest w porządku. Chciwość jest niedobra, jeżeli my zabieramy innym.
Ale moraliści tutaj by pogrozili palcem, że chciwość jest jednak grzechem, czyli jest czymś złym, dlatego że prowadzi człowieka, że chcesz ciągle więcej.
Usain Bolt chce biec setkę coraz szybciej.
Ktoś chce skakać coraz dalej. Więc dlaczego nie zgadzamy się na to, żeby przedsiębiorca chciał stworzyć coraz więcej miejsc pracy, zbudować doskonalszy samochód? Problem bierze się z tego, że my patrzymy na pewne zdarzenia w gospodarce przez pryzmat tego, co dzieje się na Wall Street, co dzieje się na giełdach, co dzieje się w świecie finansów.
No właśnie. Tam pada takie stwierdzenie, tam pada takie stwierdzenie, że Wall Street to jest tak gra w pokera. A pan mi powiedział nie, to jest ruletka.
Tak, bo generalnie rzecz biorąc, jak w kasynie, na giełdzie obstawia się czerwone, czarne, albo spadnie kurs, <laughs> albo wzrośnie. Oczywiście każdy chce zarobić i rzeczywiście problem polega na tym, że na giełdach zarabia się w inny sposób niż w realnej gospodarce. I największy problem polega na tym, że nastąpiła zmiana proporcji. Rynki finansowe, giełdy stały się synonimem rynku jako takiego. A to niestety jest myślenie błędne, bo tak naprawdę gospodarka dzieje się w realu. Trzeba coś wyprodukować, bo my nie potrzebujemy pieniędzy z Wall Street.
No właśnie.
Rano potrzebujemy zjeść jakiś serek, bułeczkę. Pieniądze pomagają nam w wymianie naszej pracy na efekty pracy innych.
Czy naprawdę jest tak, że prawie połowa wszystkich zysków korporacyjnych pochodzi z gry na operacjach finansowych, a nie z produkcji owego serka, ze sprzedania jakiegoś produktu?
Ja myślę, że więcej niż połowa. Jeśli chodzi o gospodarkę amerykańską, czy na przykład brytyjską, zwłaszcza brytyjską, proszę zwrócić uwagę, że sektor finansowy odpowiada Wielkiej Brytanii za 80% ich PKB.
Mhm. Na takich rynkach jak polski jest to trochę inaczej, prawda?
I to jest właśnie... Tak.
Ponieważ mamy inną strukturę.
I to jest właśnie pewnego rodzaju problem. Problem, który wziął się z tego, że uwierzyliśmy, że gospodarka zależy od popytu. Im więcej kupujemy, im więcej wydajemy, tym lepiej. No a popyt, jak wiadomo, potrzebuje pieniędzy. W związku z powyższym uznaliśmy pieniądz, czyli coś kompletnie wirtualnego, za źródło sprawstwa naszej pomyślności. A to jest nieprawda.
Czy czasem nie jest tak, że działalność takich wielkich korporacji finansowych ukształtowała takie myślenie, że na Wall Street tak naprawdę nie ma miejsca dla etyki, nie ma miejsca dla zasad, nie ma miejsca dla myślenia też takiego prospołecznego?
No bo jak jesteśmy w kasynie, to nie myślimy o innych graczach. Jak produkujemy coś, co chcemy wymienić z kimś innym, kto produkuje coś innego, to musimy pomyśleć o tym drugim, bo wchodzimy w interakcję. Żebyśmy mogli wyprodukować owsiankę, to musimy doprowadzić do sytuacji, w której dziesiątki istnień ludzkich coś zrobi, co na końcu pozwoli nam kupić owsiankę na śniadanie. Na Wall Street, w ogóle na żadnej giełdzie tak nie ma.
Tam, gdzie człowiek ma pewne zasady, myślę, że zawsze można ufać, że postąpi dobrze, tak? Znaczy przynajmniej będzie miał się do czego odwoływać.
Człowiek z natury podobno jest zły, bo skażony jest grzechem pierworodnym.
Tak mówi teolog.
Ale liberałowie powiadają, że człowiek jest racjonalny. Znaczy, że stara się postąpić tak, żeby było dla niego dobrze. Ale racjonalny człowiek wie, że wygrać to może z kimś innym. Razem osiągniemy więcej.
Robert Gwiazdowski, Centrum Adama Smitha. Dziękuję.
Dziękuję.
Jedynie 20% transakcji przeprowadza giełda w Nowym Jorku, która za kilka lat zostanie zamknięta. Większość z nich dokonywana jest dziś poza jej kontrolą, bezpośrednio pomiędzy komputerami jednego i drugiego banku w pełnej dyskrecji z szybkością światła.
Elle se déroule loin des caméras, discrète, autant que redoutable. Les machines sont tout simplement en train de prendre le pouvoir sur les hommes. Des serveurs informatiques aussi puissants que silencieux. Car vous le savez bien, c'est la bourse qui fixe les règles. Lorsqu'elle fonctionne correctement, les entreprises peuvent y trouver de l'investissement, de la croissance. Mais quand elle déraille, elle peut mettre des milliers de gens au chômage, faire tomber des pans entiers de l'économie. Comme cela a failli arriver le 6 mai 2010.
Que se passe-t-il sur les marchés financiers? On a l'impression que rien n'arrête la spéculation.
Ce jour-là, pour la première fois de l'histoire, on a perdu le contrôle des machines.
Une fois de plus, les marchés sont pris dans le vent de la nervosité.
À 14h42 minutes 44 secondes précises, Wall Street dévisse. Mais selon un schéma jamais vu auparavant, à une vitesse vertigineuse. De l'histoire de la finance, c'est un robot trader, un énorme ordinateur comme celui-ci, qui a fait dérailler le système.
Tomasz Prusek, dziennikarz ekonomiczny Gazety Wyborczej, ale także bardzo aktywny w innych mediach. Ostatnio również autor książki KIS, Zasady chodzą na wysokich obcasach. Tomku, Czy kiedyś maszyna zastąpi człowieka przy podejmowaniu decyzji, co kupić, co sprzedać, kiedy kupić, kiedy sprzedać?
Maszyna już człowieka zastępuje. Mamy w zasadzie taką galopującą tendencję do dehumanizacji obrotu na giełdzie. Kiedyś było tak, że to człowiek myślał o tym, co kupić, co sprzedać, na jakiej podstawie. Zastanawiał się, ważył za i przeciw, a w tej chwili tak naprawdę rola człowieka w bardzo wielu transakcjach giełdowych kończy się na tym, że napisze algorytm.
W filmie była także mowa o tak zwanym handlu wysokiej częstotliwości. Na czym on polega?
On polega na tym, że handlują między sobą komputery, natomiast wykonują to wszystko w nieprawdopodobnie szybkim tempie. Można trochę porównać do sytuacji, kiedy oglądamy film. Nasze oko widzi film, natomiast nie zdajemy sobie sprawy z tego, że tak naprawdę pod tym, co widzimy, jest bardzo wiele klatek. I zlecenia wysokiej częstotliwości powodują to, że jest ich tak gigantyczna masa, że w zasadzie rozróżnić jedno od drugiego, czy oddzielić je w czasie, są w stanie tylko maszyny. A ponieważ są w stanie robić to bardzo szybko, to zleceń jest bardzo dużo, wahania cen mogą być bardzo duże i w bardzo krótkim czasie może okazać się, że mamy do czynienia albo z dużą zwyżką, bo to jest też możliwe, ale najczęściej niestety z krachem.
W filmie, którego fragment widzieliśmy, była mowa o takim jednym momencie na amerykańskiej giełdzie z maja 2010 roku, kiedy indeks giełdowy nagle jakby wpadł w jakiś rów mariański.
Te rowy mariańskie już się zdarzają niestety, ponieważ komputery są tak zaprogramowane, że wyczulone są na sytuację dużej przeceny akcji czy innych instrumentów finansowych. W sytuacji, kiedy jest duża przecena, uruchamiają się tak zwane zlecenia stop loss. Cena akcji spada do takiego momentu, w którym, aby ograniczyć straty, ponieważ przypuszczalnie ta cena może spaść jeszcze bardziej, sprzedaje się akcje.
Dojdzie do jakiegoś momentu.
Pół biedy, jeżeli człowiek dokonuje takiej decyzji na temat sprzedaży akcji. Gorzej, kiedy zajmują się tym maszyny, ponieważ wyobraźmy sobie tysiące komputerów. W każdym komputerze są dziesiątki tysięcy, może setki tysięcy zleceń, które mają w sobie wpisany właśnie stop loss. Co się dzieje, kiedy cena spada? Cena spada i te zlecenia uruchamiają się kolejno. Im niżej, tym uruchamia się ich więcej. Robi się taki efekt kuli śnieżnej, można powiedzieć, zasada domina działa, że rzeczywiście cena może w ciągu bardzo krótkiego czasu spaść ze 100 dolarów do praktycznie do zera.
Jak się bronić przed tym?
A nie zapominać o człowieku. Nie zapominać o człowieku, nie doprowadzi do sytuacji, kiedy tak naprawdę po obydwu stronach giełdy, czyli sprzedaż i kupno, będą wyłącznie maszyny. Ponieważ, jak powiedział jeden z moich znajomych z rynku, kiedy dochodzi do takiej sytuacji, że handlują sobą wyłącznie maszyny, to ludzie patrzą bezsilnie w ekrany i jedyne, co im przychodzi do głowy, to wyjąć wtyczkę z gniazdka.
Ty wierzysz w to, że na rynku finansowym są ludzie, którzy swoją działalność opierają na twardych zasadach, tak jak bohaterka twojej książki, jak jej mentor, który z biurowca na Manhattanie przygląda się temu, co się na rynkach finansowych dzieje gdzieś w odległych krajach?
Spotkałem takich ludzi, jestem z tego bardzo dumny. To są ludzie, którzy pozwalają mi cały czas wierzyć, że giełda, że rynek kapitałowy mają sens. I spotkałem również ludzi, z którymi ci lepsi, bardziej szlachetni, mający swoje zasady, wartości, muszą w sposób twardy, czasem bezwzględny walczyć, ponieważ kiedy trafia się na przeciwnika, który nie myśli o tym, jak przestrzegać zasad, tylko jak je łamać, trzeba być naprawdę silny, trzeba wiedzieć, jakie są mechanizmy, aby go powstrzymać i czasami trzeba naprawdę mieć ogromną wytrzymałość psychiczną.
Czy na Wall Street jest jeszcze etyka? Czy na Wall Street ludzie to słowo znają i czy się do niego odnoszą?
Wydaje mi się, że na Wall Street etyka nie zaczyna się, ale się kończy, ponieważ jest to miejsce, gdzie nagromadzona jest największa ilość kapitału na świecie, a tam, gdzie są największe pieniądze, tam jest największa pokusa, aby łamać zasady i aby zrobić wszystko, aby zarobić.
No nie jest to optymistyczna refleksja, puenta naszego programu. Tomasz Prusek, dziennikarz ekonomiczny Gazety Wyborczej. Dziękuję.
Dziękuję.